To jest temat dnia. Piotr Otrębski. Dzień dobry. Naszym gościem jest Grzegorz Wierzchołowski, redaktor naczelny portalu niezalezna kropka p l i współautor książki Musieli zginąć, poświęconej katastrofie smoleńskiej.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Zacznę od słowa skandal i zapytam, czy, wiem, że to mocne słowo, czy po skandalu z udziałem doktora Wacława Berczyńskiego komisja powołana przy MON-ie badająca katastrofę smoleńską będzie w stanie wyjaśnić tę katastrofę?
A na, na, na czym polega ten skandal?
Jest nadal wiarygodna? To ja wykończyłem Karakale, mówi doktor Berczyński. M O N mówi, Berczyński nie miał udziału, stara sprawa, wszyscy o tym już mówili, pisali.
Mhm.
Doktor Berczyński nie jest już szefem komisji. Pytanie, które kieruję do pana, czy ta komisja nadal jest dla pana wiarygodna?
E, oczywiście, że tak. No, to zamieszanie wokół Karakali nie miało po pierwsze nic wspólnego e, z pracą e, podkomisji smoleńskiej, e, a po drugie moim zdaniem było zwykłym przejęzyczeniem. E, myślę, że M O N, e, te dokumenty, które opublikował M O N, całą tą sprawę wyjaśniają. E, więc podkomisja oczywiście pracuje dalej. Doktor Berczyński wcale się nie ukrył gdzieś w podziemiach.
A tego nie powiedziałem, tego nie powiedziałem.
Tak, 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 ale no były takie głosy, że on zniknął, ukrył się.
Że uciekł do Stanów Zjednoczonych, bo rzeczywiście wyjechał.
Tak, tak, tak. Wyjechał, ale on tam przez długi czas mieszkał, więc ma tam rodzinę, więc <laughs> nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Komisja pracuje nadal, doktor Berczyński jest jej członkiem, kieruje jej pracami doktor inżynier Nowaczyk i z tego co wiem, komisja pracuje.
Celowo użyłem słowa skandal, zastanawiając się, jak pan się ustosunkuje do tego, może trochę prowokacyjnego początku.
Mm.
Tytuł książki Musieli zginąć jest tytułem, który sugeruje treść. Sugestia jest taka, to nie była zwykła katastrofa. Dziś pan to potwierdzi?
Potwierdzić oczywiście nie mogę, bo do dowodów na to takich bezpośrednich nie ma, natomiast oczywiście tę tezę podtrzymuję, gdyż yy, raczej tezę, bo jest to...
Czyli hipotezę. Ale teza opiera się na dowodach. Minęło siedem lat, pan mówi, że dowodów nie ma.
Na, na, nie ma oczywiście bezpośrednich dowodów na, na to, kto tego dokonał i w jaki dokładnie sposób, natomiast wszystkie przesłanki, wszystkie elementy wskazują na to, że jest to najbardziej prawdopodobna hipoteza i ja w tej książce razem z moim kolegą Leszkiem Misiakiem staraliśmy się przytoczyć wszystkie dowody, które świadczą o tym właśnie, że jest to najbardziej prawdopodobna hipoteza. Nie na to, że ktoś ten samolot zestrzelił bo nie, czy, czy, czy wysadził, bo no, tej, tych bomb nie, nie, oczywiście nie widzimy, natomiast wszystkie fakty na to wskazują.
A jednak Gazeta Polska i Niezależna przez wszystkie te lata publikowała artykuły zawierające kolejne hipotezy dotyczące możliwego przebiegu tej katastrofy.
Mhm.
I wiele osób się zastanawia, na ile te różne hipotezy się wzajemnie wykluczają, na ile już zostały porzucone, na ile być może mogą współistnieć ze sobą.
Mhm.
Mówiono o sztucznej mgle, mówiono o różnego rodzaju ładunkach wybuchowych. No teraz ustalenia podkomisji mówią o ładunku termobarycznym.
Mhm.
Czy to jest tak, że redakcja Niezależnej gdzieś te wątki poruszane wcześniej już zostawiła za sobą i do nich nie wraca? Na przykład sztuczna mgła.
W, pierwsz, w pierwszym okresie katastrofy oczywiście były różne hipotezy, które dość szybko zostały wykluczone, natomiast większość tych różnych hipotez, no chociażby by, była taka hipoteza, że piloci byli wprowadzani w błąd poprzez e, meaconing, czyli poprzez zakłócanie sygnałów nawigacyjnych, takie elektroniczne.
Na przykład?
E, Nawet profesor Chodakiewicz, Marek Chodakiewicz po rozmowach z agentami, z funkcjonariuszami C I A przy, przy, przychylał się do hipotezy. Potem okazało się, że owszem, piloci byli wprowadzeni w błąd, ale w sposób <laughs> dużo bardziej banalny, ponieważ dostali błędne karty podejścia od Rosjan. Więc na tym etapie nikt nie przypuszczał, że w tak, tak brutalny sposób piloci mogą zostać oszukani, więc po prostu eksperci zastanawiają się, w jaki sposób ci piloci mogli właśnie zostać zmyleni. Więc była taka hipoteza. Natomiast ona, ona jakby nie wyklucza się z tym, co, co wiemy teraz tak naprawdę.
No to co wiemy, panie redaktorze, konkretnie?
Wiemy tak, wiemy tak, wiemy, że samolot i jego najważniejsze urządzenia pokładowe um, uległ zniszczeniu kilkanaście metrów nad ziemią. Wystarczy...
Ale komisja, komisja Millera y, o tym nie wspomina ani słowem, wręcz przeciwnie, y, twierdzi, ni, samolot rozbił się o drzewa, o ziemię.
Mhm.
To dopiero teraz y, podkomisja, y, nazwijmy ją Przymonie, badająca powtórnie katastrofę smoleńską, taką teorię prezentuje.
Mhm.
Zatem mamy dwie sprzeczne teorie. Dlaczego pan się przychyla do tej, a nie do, do ustaleń tej wcześniejszej komisji?
Wystarczy zajrzeć do raportu M A K, gdzie są dokładnie podane współrzędne e, geograficzne e, i czas, w jakim przestał działać komputer pokładowy, a także czarne skrzynki. E, I nałożyć te współrzędne na mapę i czas, e, na czas przebiegu katastrofy i wtedy jasno z tego wynika, że samolot uległ zniszczeniu kilkanaście metrów nad ziemią e, i sześćdziesiąt metrów przed...
Ale chce pan powiedzieć, że z raportu M A K u, tej rosyjskiej, choć międzynarodowej komisji wynika właśnie, że samolot rozpadł się w powietrzu?
Tak, tak, z, z tym, że oczywiście tam, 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 tam są podane same hmm.
To nie zostało sformułowane.
współrzędne, natomiast oczywiście bez żadnego komentarza. Yy, więc wystarczy naprawdę <laughs> czytać dokładnie raport M A K i Komisja Millera w żaden sposób, mimo moich próśb, moich pytań, yy, się do tej yy, zagadki, bo tak to można określić, yy, nie odniosła.
A co z informacjami, że trzy osoby miały przeżyć katastrofę?
Ja nigdy nie formułowałem tezy, że ta informacja była prawdziwa, więc ustalmy to na początku. Myślę, że nikt nie potrafi tego bez podania żadnych dokumentów określić.
Ja rozumiem, że w tym zamieszaniu medialnym tuż po katastrofie różne informacje się pojawiały, była różna ilość ofiar, różne nazwiska się pojawiały, między innymi Jarosława Kaczyńskiego.
Tak, tak, tak. Natomiast ci...
Ale jeśli kilka lat po katastrofie minister Macierewicz, jeszcze wtedy nie minister Antoni Macierewicz, mówi, że są bardzo poważne przesłanki, mówi, że niemal graniczące z pewnością, że trzy osoby przeżyły.
Mhm.
No to ja się pytam w takim razie, jakie są te przesłanki i co z tymi osobami się stało?
No, przesłanką jest choćby to, choćby słowa Tomasza Turowskiego, który właśnie...
Ale przecież to jest, wiadomo, wiemy, kim jest Tomasz Turowski, choć nie wiemy.
No tak, natomiast on jako przedstawiciel ambasady, Wydziału Politycznego Ambasady Polskiej w Moskwie, będąc na miejscu katastrofy, stojąc na pasie startowym, a potem będąc na, na wrakowisku, taką informację rozpowszechniał. Do tej pory nie wiemy dlaczego. Czy była to celowa dezinformacja, mająca wprowadzić jakieś zamieszanie, czy być może miała swoje oparcie w faktach. Ciekawym jest, ciekawą jest informacją, że z miejsca katastrofy faktycznie odjeżdżały karetki na sygnale. Znaczy one przyjeżdżały i, i wyjechały właśnie w stronę szpitala smoleńskiego.
To, że karetki jadą na miejsce katastrofy, to jest normalne.
Tak, ale że odjeżdżają na sygnale, nie wiem z czym odjeżdżały.
Ale wiadomo, do jakiego szpitala dojechały, czy dojechały.
Między innymi to o tym też Turowski mówił, że y, widział te karetki odjeżdżające, nawet sformułował, nie pamiętam dokładnie tego określenia, ale właśnie z tymi, y, z tymi rannymi, tak, tak, tak z tej jego wypowiedzi wynikało. On potem nigdy do tego nie wracał. Y, ja też próbowałem o to go pytać i y, unikał odpowiedzi na, na to pytanie. Natomiast ta informacja faktycznie została potraktowana poważnie, bo jak pamiętam, w pierwszych godzinach po katastrofie podał ją między innymi agencja Reuters ją podała, która jak wiadomo raczej podaje sprawdzone informacje i no nie wymyśliłaby sobie czegoś takiego.
No nie wymyśliła, ale jeśli otrzymuje taką informację od przedstawiciela ambasady, to pewnie uznaje ją za wiarygodną.
Ją za jakąś tak, za, za wiarygodną oczywiście.
Więc wracamy do tego źródła Tomasz Turowski. Pokrótce, kim jest Tomasz Turowski, skoro pojawił się w tej rozmowie. Warto być może raz jeszcze naszym widzom wytłumaczyć, co to za postać.
Jest to postać bardzo tajemnicza. Jest to funkcjonariusz wywiadu P R L-owskiego, komunistycznego, który pracował na etacie nielegała, czyli była to elita wśród mm. sowieckich komunistycznych szpiegów, powiązana bardzo z, właśnie z, z sowieckimi służbami wywiadowczymi. Człowiek bardzo zaufany, będący bardzo blisko Jana Pawła drugiego i, i, i środowiska papieskiego, który w sposób bezwzględny to środowisko watykańskie niszczył, to znaczy donosił, prowadził tam swoją grę operacyjną.
To jakim cudem taki człowiek był przedstawicielem ambasady polskiej i to w Moskwie? I co?
Tu należy wrócić do roku dziewięćdziesiątego, czyli do weryfikacji funkcjonariuszy, funkcjonariuszy komunistycznego wywiadu. On został zweryfikowany pozytywnie, po czym pracował w Urzędzie Ochrony Państwa, potem w Agencji Wywiadu, tam się dosłużył stopnia oficerskiego. I jako emerytowany funkcjonariusz polskiego wywiadu, już tego z trzeciej R P, trafił tuż przed katastrofą smoleńską do M S Z-u. I tu jest pytanie, czy on został skierowany do Moskwy, do organizacji tej wizyty smoleńskiej, bo prokuratura stwierdziła, że to on był jednym z głównych organizatorów, czy został skierowany tam jako dyplomata, czy też jako szpieg? A jeśli szpieg, to jaki?
Dlaczego nie znamy odpowiedzi na te pytania jeszcze?
Eee, chociażby dlatego, że na przykład Radosław Sikorski nie wytłumaczył się, dlaczego akurat zdecydował się wyznaczyć Tomasza Turawskiego do organizacji tej wizyty. Dlaczego akurat miało to miejsce dwa miesiące przed katastrofą? Dlaczego ściąga się e, dwa miesiące przed wyjazdem prezydenta do ambasady taką postać, która jest na emeryturze? On, on w, na początku dwa tysiące dziesiątego roku prowadził jakąś prywatną firmę, więc nie miał nic wspólnego z dyplomacją.
Panie redaktorze, a wracając do tych pewników dotyczących katastrofy, dwa takie pewniki, które naprawdę przekonają widza, że komisja Millera się myli, że to nie była zwykła katastrofa, że to nie był błąd pilotów.
Po pierwsze, tak jak mówiłem, współrzędne, współrzędne, w których przestał działać komputer pokładowy i inne urządzenia. Jeśli ktoś tę sprawę, tę zagadkę racjonalnie wyjaśni, wtedy będę przekonany, że tutaj nie ma niczego podejrzanego.
Wybuch na pokładzie?
Tak, no, ta, tak, tak, tak wskazuje. A po drugie zniszczenie, sposób, w jaki został rozerwany samolot. Mamy tu badania, analizy chociażby profesora Jana Obrębskiego, który nigdy nie miał nic wspólnego z Antonim Macierewiczem, z prawicą, jest bardzo zasłużony profesor w Politechnice Warszawskiej, który zajmuje się odkształceniami materiałów. I on kilka lat temu przeprowadził wprost dowód, że te części samolotu, które zostały przywiezione, zostały zniszczone w wyniku rozerwania. Nie uderzenia, nie zgniecenia, tak, tylko rozerwania.
Musiała być siła odśrodkowa. Mhm.
Ostatnio podkomisja smoleńska też mówiła o drzwiach Tupolewa, które zostały wbite ponad metr w ziemię. One zostały razem, wyrwane razem z, z futryną.
Czyli musiały uzyskać dodatkową siłę.
Tak, no wszyscy latamy samolotem.
Wiemy, że te drzwi przed wystartowaniem są zamykane, one są naprawdę potężne, mające chronić przed ciśnieniem i tak dalej.
A kiedy będą znane wyniki tych próbek, które zostały rozesłane do instytucji w całej Europie?
To pytanie do podkomisji smoleńskiej. Myślę, że w ciągu najbliższych kilku miesięcy.
Jak pan ocenia tłumaczenia właściwie Ewy Kopacz, ówczesnej w dwa tysiące dziesiątym roku minister zdrowia, tłumaczenia dotyczące ekshumacji tych pomyłek i w ogóle jej działalności wtedy w Rosji?
To nie są tak skomplikowane badania. Znaczy, te tłumaczenia należy potraktować jako próbę uzasadnienia własnego dyletanctwa, no i próbę obrony własnego imienia. Oczywiście jest to próba beznadziejna, no bo tych zaniedbań, to jest najdelikatniejsze słowo, jakiego można użyć, no nie da się wytłumaczyć. Jeśli ktoś jedzie jako minister zdrowia, a nie jako wolontariusz, bo przecież nawet w komunikacie z dwunastego kwietnia umieszczonego na stronie Ministerstwa Zdrowia widnieje wprost, że ona tam pojechała jako, jako minister, tak, a nie jako wolontariuszka.
Cytowaliśmy ten komunikat w tym programie, tak.
Jeśli ktoś tam jedzie, oczywiście była to trudna i, i bardzo wymagająca misja, ale jedzie, nie dopilnowuje podstawowych spraw, a następnie chełpi się tym, że wszystko zostało przeprowadzone doskonale, że współpraca z Rosją układa się świetnie, yy, okłamuje rodziny.
Ale minister Sasin też mówił, że ta współpraca układa się dobrze.
Tak, tylko że minister Sasin nie był wówczas członkiem rządu. On opierał się zapewne na informacjach, które pozyskiwał właśnie od oficjalnych przedstawicieli państwa.
Ale był na miejscu.
Owszem, on tam pojechał, ale jako przedstawiciel Kancelarii Prezydenta. Natomiast sprawą ekshumacji, sprawą śledztwa zajmował się rząd. I to on podpisywał wszystkie umowy, to on prowadził...
Trybunał Stanu dla Donalda Tuska i Ewy Kopacz, jak pan to skomentuje?
Przepraszam?
Trybunał Stanu dla Ewy Kopacz i Donalda Tuska.
Trybunał Stanu. Myślę, że w, w przypadku katastrofy smoleńskiej taki wniosek byłby uzasadniony po tym, co dzisiaj wiemy. Nawet jeśli wykluczymy teorię zamachu, bo, bo wiadomo, że tutaj, jak wspomniałem, żadnych pewników nie ma, ale nawet jeśli był to, załóżmy, wypadek, to po tym, co się stało po katastrofie, czyli oddanie śledztwa Rosjanom, oddanie dowodów, a następnie skandaliczne zaniedbania przy ekshumacjach i, tutaj co, co trzeba podkreślić, wprowadzanie rodzin w błąd, bo Donald Tusk na przykład we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku wiedział już o tym, że ciało Kaczorowskiego, prezydenta Kaczorowskiego zostało zamienione, że to nie jest jego ciało. I nic z tym nie zrobił, nawet nie powiadomił bliskich rodziny.
A czy <clears throat> jeśli to był zamach, to pana zdaniem ówcześni rządzący byli w to zaangażowani?
<laughs> Trudno mi odpowiedzieć na to pytanie.
Myślę, że nikt na to pytanie nie odpowie, nie mając jakichś twardych dowodów.
Bo takie przesłanki się pojawiają, takie sugestie przynajmniej.
Jest wiele zagadek i dziw-, dziwacznych zbiegów okoliczności.
Okładka tygodnika w sieci, gdzie obejmuje się Donald Tusk z, premier, z ówczesnym premierem Putinem, bardzo wymowna, która miała całą hipotezę ilustrować na zasadzie udało się.
Jeśli to był zamach, powiem tak, jeśli to był zamach, to na pewno Polska, mówię tutaj o władzach w Warszawie ówczesnych, brała udział w tuszowaniu tej sprawy, w zacieraniu śladów.
Ostatnie pytanie. Minister Błaszczak do dymisji?
Czy pan pyta, czy powinien podać się do dymisji, czy zostanie zdymisjonowany? Bo to są dwie różne sprawy.
Czy wotum nieufności Platformy Obywatelskiej jest uzasadnione? Wniosek o wotum nieufności.
Wydaje mi się, że nie, bo y, y, mówimy tu przede wszystkim o sprawie Igora Stachowiaka, a także o, o, o sprawach tam dotyczących Boru, ale to głównie, głównie ta sprawa y, tego zamordowanego.
Bo bardzo medialna, ale gdyby nie działalność dziennikarzy, ta sprawa by pewnie nie wyszła na światło dzienne.
No tak, ale nie ma żadnych dowodów na to, przynajmniej Platforma nie przedstawiła, że minister Błaszczak brał udział w tuszowaniu tej sprawy. Więc yy, te dymisje, które zostały yy, zrealizowane, wydaje mi się, że wystarczą, przynajmniej opierając się na tych faktach, które znamy. Jak się dowiemy o tym, że minister Błaszczak yy, tuszował tę sprawę, to oczywiście jak najbardziej nawet ja bym za, był za, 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 za dymisją, natomiast yy, tutaj nie widzę żadnych powodów.
Komisja weryfikacyjna do spraw reprywatyzacji. Ostatni temat. To jest taka komisja, która może sprawić, że Platforma straci władzę w Warszawie?
Na pewno, tak, dlatego Platforma tak bardzo się tego boi. Ale wydaje mi się, że te działania powinniśmy naprawdę postrzegać nie w kategoriach politycznych, tylko w kategoriach sprawiedliwości. To znaczy ja bym bardzo chciał, żeby ta komisja dobrała się do skóry tym, którzy stolicę ograbiali na, na wiele milionów złotych. I mam nadzieję, że, że to się uda, chociaż to zadanie, jakie sobie postawiła, jest naprawdę ogromne i, i liczba spraw, które trzeba prześwietlić, wydaje mi się, że może być ponad siły tej komisji. Natomiast życzę jej wszystkiego najlepszego. I naprawdę nie, nie chodzi o to, żeby Hanna Gronkiewicz-Waltz straciła władzę, tylko o to, żeby ci wszyscy biznesmeni po prostu trafili do paki, bo, bo na to zasługują.
Han... Hanna Gronkiewicz-Waltz już nie będzie rządzić Warszawą, bo wiem, że nie będzie ubiegać się o reelekcję.
Tak, ale mówię o osobie, osobie, która na przykład y, będzie jej następcą lub następczynią, więc bo, bo, bo wiadomo, że ten układ będzie zakonserwowany, jeśli wygra ktoś z Platformy.
Mhm. Kto według pana to będzie? Kto to będzie? Kto będzie kandydatem P O?
No zapewne Rafał Trzaskowski. Aczkolwiek bardzo zaszkodziła mu afera z dwudziestoma groszami. Słynna, więc nie wiem, czy, czy po tej aferze się podniesie. Wiem, że zakusy na to stanowisko, na ten urząd ma także pan poseł Halicki.
Tak jest. Grzegorz Wierzchołowski, redaktor naczelny portalu niezależna kropka p l, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To był temat dnia. Piotr Otrębski. Do zobaczenia.